Witam Was serdecznie z Kenii. Najbliższy tydzień tutaj będzie kręcona spora ilość odcinków. Kraj znajdujący się we wschodniej części Afryki. 580 tysięcy km2 i prawie dwa razy większy od Polski. Co ciekawe, zamieszkiwany przez około 100 Polaków. Pierwsze, co uderza tutaj w człowieka, to temperatura. No około 30 stopni i ogromna wilgotność. Na terminalu lotniczym praktycznie w ogóle nie ma klimatyzacji. No i było bardzo duszno. Prawie godzinę czekaliśmy na odprawę paszportową. Walizki odebrane do hotelu. Konkretnie przylecieliśmy do Mombasy. Drugie największe miasto tego państwa, około 1,2 miliona mieszkańców. Lot z chwilowym postojem w Hurghadzie. Godzinne tankowanie. Łącznie około 8-9 godzin się leci. Spałem cały czas. Przydatna i praktyczna informacja: na lotnisku możecie od razu dokupić sobie kartę SIM, którą możecie używać przez internet. Przez internet te karty są tutaj troszkę drogie, natomiast na miejscu około 10 dolarków. No i karta wystarczy Wam na cały pobyt. Po wylądowaniu na miejscu oczywiście trzeba dostać się jeszcze do hotelu. Akurat tak się składa, że jestem z biura podróży. No i w ofercie nie jest wliczona tutaj taka usługa jak dowóz busem do hotelu. Trzeba sobie to dodatkowo dokupić 50 dolarów w obie strony. Warto. No około godziny drogi jest na Diani Beach, bo dokładnie tam mam hotel.